Liderki społeczności wiejskich to m.in. działaczki kół gospodyń wiejskich, organizacji pozarządowych czy lokalnych grup działania. To właśnie dla nich Biuro Regionalne Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich pod patronatem Marszałka Województwa Mazowieckiego przygotowało konkurs Najaktywniejsza liderka w województwie mazowieckim, edycja 2021.
Liderki wiejskie to jest konkurs, który jest po raz siódmy ogłaszany dla najaktywniejszych kobiet, dla kobiet, które są takie <clears throat> bardzo społeczne w swoich środowiskach.
Warunkiem koniecznym do udziału w konkursie jest fakt zamieszkania i działalności na terenie województwa mazowieckiego. Wymagane jest, by zgłoszona działalność była udokumentowana w postaci kronik, sprawozdań czy relacji w mediach. Formularze zgłoszeniowe wraz z dodatkowymi dokumentami należy wysłać lub dostarczyć osobiście na adres Urzędu Marszałkowskiego. Dopuszczalna jest również forma elektroniczna. Termin składania wniosków upływa 28 maja 2021 roku.
Z racji, że ja w 2017 roku zdobyłam ten tytuł liderki, najaktywniejszej liderki wiejskiej województwa mazowieckiego. No i w regulaminie jest tak, że liderki na następny rok i na kolejne lata zasiadają w komisji.
Komisja konkursowa dokona oceny nadesłanych zgłoszeń w dwóch etapach. Pierwszy – ocena formularzy zgłoszeniowych, drugi – oceny prezentacji indywidualnej wraz z testem wiedzy ogólnej o Mazowszu, Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich z lat 2007-2013 i 2014-2020 oraz Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. Przyzna również nagrody w terminie do dnia 30 września 2021 roku. Pula nagród w konkursie to 30 tysięcy złotych brutto. Pierwszy stopień to nagroda do 7,5 tysiąca złotych, drugi stopień nagroda do 5 tysięcy złotych, trzeci nagroda do 2,5 tysiąca złotych, a wyróżnienia to nagrody rzeczowe do 750 złotych. Już niebawem na naszym kanale YouTube przedstawimy trzy liderki wiejskie z lat ubiegłych. Te panie poprzez swoją nieustanną działalność przyczyniają się do aktywności lokalnych społeczności oraz promują swoje małe ojczyzny.
Na początek naszej podróży zawitamy do Łomianek. To miasto jest siedzibą gminy miejsko-wiejskiej i zaliczane jest do aglomeracji warszawskiej. W okolicznym Kiełpinie mieszka pani Agnieszka Gawron-Smater, która jako radna gminy Łomianki aktywnie działa na rzecz lokalnej społeczności.
Moja aktywność przede wszystkim oparta jest na organizowaniu akcji i rozpoczęła się od tego, organizowaniu akcji sprzątania naszych lokalnych rezerwatów, rezerwatu Jezioro Kiełpińskie i rezerwatu Ławice Kiełpińskie. Także jestem tutaj osobą, której bardzo zależy na tym, aby propagować właśnie nasze tereny cenne przyrodniczo.
Pani Agnieszka stawia również na edukację młodzieży i nie tylko, o tym, jak ważne jest dbanie o środowisko, w którym żyjemy.
Ta świadomość dotycząca potrzeby dbania o środowisko jest jak najbardziej tutaj rozwinięta. Mamy tutaj świadomość tego, że przyroda i ochrona środowiska jest bardzo istotna, szczególnie także z perspektywy sąsiedztwa Warszawy.
W konkursie Najaktywniejsza liderka wiejska w województwie mazowieckim z poprzedniego roku pani Agnieszka uzyskała wyróżnienie oraz nagrodę pieniężną w wysokości 2,5 tysiąca złotych za swoją działalność lokalną. Jak sama mówi, najbardziej zadowolona jest z tego, gdy uda jej się zainteresować mieszkańców i zmobilizować ich do wspólnego działania.
Zadowolona jestem z tego, że wreszcie po 30 latach rezerwat Jezioro Kiełpińskie został odpowiednio oznakowany, także ma tablice edukacyjne dla mieszkańców. I to jest dla mnie tak naprawdę duży, duży sukces, kiedy ta świadomość mieszkańców, świadomość osób, które tutaj bardzo często spacerują, jest coraz większa.
Podkońce to wieś położona w gminie Rzeczniów w powiecie lipskim. Obecnie liczy około 160 mieszkańców. Jedną z nich jest pani Mariola Kruk, liderka wiejska, która oprócz pracy w bibliotece od wielu lat dokumentuje swoją aktywność w internecie.
Bloga prowadzę już bardzo długo, bo to już jest 11 lat. Zaczęłam to z myślą najpierw, żeby takie wrzucać wiadomości historyczne związane z kulturą, tradycją wsi, ale po pewnym czasie udostępniam też, piszę posty dotyczące życia bieżącego, co się dzieje. Także w tej chwili to ten blog to jest może taka bardziej kronika wirtualna tej wsi.
Blog pani Marioli cieszy się sporym zainteresowaniem, a odwiedzają go internauci z całego świata.
Teraz jest moda na poszukiwanie korzeni, wracanie do tej tradycji dawnej i więc pomagam ludziom. Nawet biegam po wsi, dopytuję, szukam, żeby te oczekiwania ich spełnić. Żeby ten blog i te informacje były bardziej dostępne, więc postanowiłam, to już 6 lat będzie, w 2015 roku, założyć fanpage'a.
W 2017 roku pani Mariola Kruk została wybrana najaktywniejszą liderką wiejską.
Zostałam wyróżniona właśnie za trud tworzenia bloga, fanpage'a, za dbanie o kulturę, tradycję wsi, a także właśnie o tą działalność dokumentalistyczną.
Pani Mariola jest najlepszym przykładem nieustannej działalności. Po otrzymaniu nagrody z konkursu Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich postanowiła wydać książkę pod tytułem Nase Godanie.
Skłoniłam się do napisania, to jest taki słownik gwary języka tutejszego, który odchodzi w zapomnienie. Żałuję, że tego nie zrobiłam wcześniej, chociaż i tak materiał zbierałam ponad 15 lat. Więc pierwszy trzon, ona się składa z trzech takich członów. Pierwszy człon to jest zbiór wyrazów takich potocznych, używanych, gwarowych. Druga część dotyczy imion używanych na wsi. Bardzo mnie na przykład zainteresowały imiona kobiet, które po wyjściu za mąż zatracały swoje imię. No, używane było imię męża, także były Jaśkowe, Heńkowe.
Trzecia część to wykaz nazw miejscowości, ulic, pól czy lasów z całego terenu gminy Rzeczniów. Oprócz tego pod sam koniec książki zostały umieszczone fotografie, które wizualizują niektóre ze słownikowych haseł. Pani Mariola zapowiada, że ma już plany na kolejną książkę.
Niech będzie pochwalony. Kaś ty się podziewała. Chyba popiołem muszę ci nogi obsypać. Tam. Jankowo Joino przysła się dowiedzieć, czy wy wybieracie się poulać trochę do Łantków. Wichta, kiej to to ulanie jest? Ano, na ten cos to jeszcze nie wiem. Będę miała bacenie.
Oprócz wspomnianych już wcześniej aktywności, pani Mariola nadal czynnie pracuje jako bibliotekarka.
Znajdujemy się w Bibliotece Publicznej w Pasztowej Woli. Jest to biblioteka o pięknej nazwie pod Złotym Naparstkiem. Jest to filia Gminnej i Powiatowej Biblioteki Publicznej w Rzeczniowie, której dyrektorem jest pani Krystyna Wójtowicz. Dzisiaj biblioteka to nie tylko wypożyczalnia książek. Dzisiaj to centrum życia kulturalnego w naszej gminie.
Nazwa biblioteki pod Złotym Naparstkiem nie jest przypadkowa. Łączy się z tym ciekawa historia.
Biblioteka nosi nazwę Pod Złotym Naparstkiem. Mamy też kolekcję naparstków i marzą nam się takie warsztaty ceramiczne, żeby właśnie wykonywać takie naparstki. No zobaczymy, co nam się uda zrealizować w przyszłości. Oprócz tego biblioteka jest też współorganizatorem rzeczniowskich rajdów rowerowych.
Pani Mariola Kruk zaangażowana jest w regionalne publikacje, nie tylko w formie elektronicznej, ale również prasowej. Pani Henryka Brdękiewicz z Szelkowa w powiecie makowskim zdobyła trzecie miejsce w konkursie na najaktywniejszą liderkę wiejską KSOW w 2018 roku. Niestety z prywatnych powodów nie mogła ugościć nas osobiście, ale poprosiła o to swoich przyjaciół, a zarazem aktorów Teatru Cioci Heni, którego jest założycielką.
Pani Henryka Brdenkiewicz jest emerytowaną nauczycielką, która swój wolny czas zagospodaruje na różne działalności społeczne. Jest animatorem, kreatorem, dobrym duchem naszej społeczności. Chyba jej największym osiągnięciem po życiu zawodowym jest Teatr Cioci Heni. Teatr nosi nazwę od jej imienia ze względu na wspaniałą rodzinną atmosferę, którą stworzyła w grupie przyjaciół.
Na początku siedziba teatru mieściła się w domu pani Henryki. Dopiero od 2014 roku przeniesiono ją do Gminnego Centrum Kultury w Szelkowie. Oprócz prowadzenia teatru pani Henryka organizuje akcje charytatywne, między innymi dla chorej Zosi.
Co jest takie bardzo charakterystyczne dla cioci? Że jej się nie odmawia, po prostu jej się nie odmawia. Ona potrafi nas zarazić tą swoją pasją i tym, co ona chce robić, my to robimy. Cała akcja to było na terenie Szelkowa, ale ona nas tak bardzo zaangażowała, że my żeśmy zaangażowali i Maków, i szkoły makowskie, i liceum, i szkołę podstawową numer 1, i szkołę podstawową numer 2, gdzie całe szkoły też zbierały pieniążki, zbierały fanty.
Z wiadomych pandemicznych powodów Teatr Cioci Heni musiał chwilowo zawiesić działalność, ale i na to pani Henryka znalazła sposób.
Wpadła na pomysł, że musimy coś zrobić, żeby sprostać tej sytuacji i zaczęliśmy nagrywać online jakieś może nie takie już duże przedstawienia, ale było to Boże Narodzenie, Dzień Dziecka również online.
Ciocia Henia jest naprawdę takim motorem, który nas tutaj po prostu napędza, nakręca. I oprócz tego, że przedmówczyni, które powiedziały o tym, o naszych spektaklach, które zostały wystawiane, mogę powiedzieć jeszcze, że braliśmy udział w czytaniu, w narodowym czytaniu.
Udało nam się uchwycić próbkę tych recytatorskich umiejętności. Przedstawione zostały życzenia urodzinowe dla pani Henryki, które zapewne idealnie ją opisują.
Jak to, jak to, wy nie wiecie? Przecież w mieście i w powiecie, w gminie naszej, w województwie obchodzimy bardzo hucznie urodziny cioci Heni.
Ciocia Henia wciąż się zmienia raz w anioła, a raz w lwa. Choć czasami bywa ciężko, ona jednak przy nas trwa. Z tego dobrze też jest znana, że najlepiej jest ubrana. Torby, buty i sukienki kupowane są od ręki. O figurę swoją dba i na kijki chodzi dwa. Komputery, SMS-y, dla niej to nie żadne stresy. Właśnie kończy 18 lat i przed nią otwarty świat.
Jak możemy usłyszeć, pani Henryka to niezwykle aktywna i otwarta osoba. Z opowiadań trudno uwierzyć, że to już nie pierwsze 18. urodziny cioci Heni.
Myślę, że najważniejsze to, co należy powiedzieć o Henryce Brdenkiewicz, czyli naszej cioci Heni, to fakt, że właśnie nie bez przyczyny do niej tak mówimy. Jest niezwykle ciepłą osobą, bardzo kochaną, a przede wszystkim ona sama kocha bardzo ludzi. I to ciepło, które od niej bije, to ciepło, którym się dzieli z nami, jest tak zaraźliwe, że my nie potrafimy, tak jak moja koleżanka poprzedniczka mówiła, odmówić jej w czymkolwiek.
Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszych profilach w social mediach, m.in. na Facebooku, jak również na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej www.mazowieckie.ksow.pl oraz www.mazowia.pl. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.